Słowa tego człowieka przeszły na zawsze do historii Kościoła i prawdopodobnie zawsze będą już w niej obecne, bo chwilę przed przyjęciem Komunii Świętej mówimy słowa dzisiejszego bohatera Ewangelii, Setnika, o tym, że nie jestem godzien, byś przyszedł, ale przyjdź. I wiecie, bardzo we mnie to rezonuje, uderza we mnie to, że słowa poganina, prawdopodobnie poganina, tak mocno weszły do momentu Komunii Świętej, bo coś w tym jest, że to jest ważne, żeby do Jezusa, jak się przychodzi, powiedzieć Mu o swojej bezradności, powiedzieć: Jezu, ja sobie nie radzę, ja nie daję rady. Ale nawet jak sobie nie radzę, nie jestem we wszystkim idealny, nie jestem gotowy nawet w pełni, to ja chcę, żebyś przyszedł, ja Cię potrzebuję, potrzebuję Cię w mojej bezradności. To dobrze przyjść ze swoją bezradnością do Jezusa i Mu o niej opowiedzieć i z tą bezradnością z Nim pobyć. Cudne. Nie jesteśmy godni Jezusa, ale On i tak nas chce i za to chwała Panu. I, i już. I pozdro.